Z Ewangelii według świętego Mateusza. Podobnie też jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał 5 talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Tak samo i ten, który 2 otrzymał. On również zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów. Przyniósł drugie 5 i rzekł: Panie, przekazałeś mi 5 talentów, oto drugie 5 talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał 2 talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi 2 talenty, oto drugie 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał 1 talent i rzekł: Panie, wiedziałem, żeś jest człowiek twardy. Żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, tak, że nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
W dzisiejszej przypowieści Jezus mówi nam o talentach, które Pan rozdał swoim sługom, każdemu wedle uznania. Znał ich, więc rozdzielił według zdolności, które mieli. Bibliści oszacowali, że jeden talent był równowartością 6000 dniówek przeciętnego robotnika, a więc bardzo dużo. Dając sługom tak duży majątek, musiał mieć do nich zaufanie. Tak samo ma się sprawa z nami. Bóg, powołując nas do życia, oddał nam wielki majątek. Są to nasze talenty, rozumiane dzisiaj jako pewne zdolności, umiejętności. Możemy też w ten sposób spojrzeć na łaskę wiary. Każdy z nas coś otrzymał, tylko nie zawsze to dostrzegamy. Łatwo jest dostrzec, gdy ktoś gra na instrumencie, pięknie śpiewa, z łatwością uczy się języków, a przedmioty ścisłe nie stanowią problemu. Jednak w tych wyróżniających się zdolnościach warto zauważyć to, gdy ktoś potrafi pokrzepić dobrą radą, podniesie po kimś nieznajomym papierek po cukierku, uśmiechnie się, robiąc nam tym dzień. Zastanówmy się, może nawet teraz, czym nas Bóg szczególnie obdarował. Może było łatwo, może ciężko. Fajnym ćwiczeniem, które może nam pomóc dostrzec umiejętności, będzie rozpisanie ich na kartce. Wypiszesz 3, 5, 10 i co? Tyle? A to, że na przykład potrafisz zawiązać sznurówkę. Błahostka? No nie wiem, czy jest to taką błahostką dla twojego dziecka, brata, kuzyna, który byłby skazany na bieganie z rozwiązanymi butami, co niosłoby się z ryzykiem upadku. A ten uśmiech, którym możesz obdarować nieznajomego w tramwaju, to może być jedyna pozytywna rzecz tego dnia dla niego. Może sprawić, że kolejne godziny dnia przeżyje w lepszym nastroju. Łaska wiary. Widzisz, że przyjaciel ma w czymś problem. Doradź słowem, cytatem z Pisma Świętego. Podsuń dobrą książkę. Małe gesty mają ogromną wartość. Nie trzeba od razu podbijać kosmosu.
Te dary otrzymaliśmy od Boga zupełnie za darmo, ale wiąże się z tym zobowiązanie, że nie zachowujemy ich dla siebie, tylko staramy się je pomnażać, rozwijać, a przez to i dzielić z innymi, tak abyśmy na końcu, gdy przyjdzie nam stanąć przed obliczem Najwyższego, mogli usłyszeć: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię.